Mocarstwa to strategiczna gra planszowa dla dwóch do pięciu graczy, w której wcielicie się w przywódcę państwa z końca osiemnastego wieku, który będzie musiał doprowadzić to państwo do hegemonii w Europie. Z tego filmiku dowiecie się, jak grać w tę grę. Aby zacząć grać, musicie wybrać najpierw kolejność graczy. Możecie zrobić to na przykład za pomocą kostek dołączonych do gry. Kiedy wybierzecie już kolejność, spójrzcie na tabelkę na stronie szóstej instrukcji dołączonej do gry. Jeśli gracie na przykład w trzech graczy, pierwszy gracz wybiera na przykład Francję. Pozostali gracze, zgodnie z ustaloną wcześniej kolejnością, mogą wybrać tylko te państwa, które zaznaczone są w tabelce na wysokości Francji. Tak więc na przykład drugi gracz może wybrać sobie Węgry, a trzeci gracz wybierze sobie Szwecję. Po wybraniu mocarstwa dobieracie jego symbol, jak również wybieracie dowolny kolor żołnierzy, którzy będą reprezentowali Was na mapie jako dane mocarstwo. Teraz złóżcie planszę i zaznaczam, że potrzeba do tego naprawdę dużego stołu. Serio, mapa jest tak duża, że będę Wam w tym materiale pokazywał ją Wam we fragmentach. Teraz pozostaje Wam jeszcze wybrać kolor wojsk niezależnych. Wybieramy ich po to, żeby na terenach wszystkich państw, które nie będą kierowane przez graczy, umieścić wojska neutralne. Więc dla przykładu, jeśli w grze brałyby udział Wielka Brytania, Niemcy i Rosja, to na wszystkich innych krajach, czyli kolorach, które mamy zaznaczone w grze, musimy umieścić wojska niezależne. Tak więc na polach upraw, tartaków i kopalni miedzi umieszczamy zwykłego żołnierza. Czyli umieszczamy takiego jasnego typka. W każdej armii mamy jeszcze ciemniejszego typka, ten typek to grenadier. Tak właśnie zapełnia się mapa Europy. Nasi zwykli żołnierze stoją we wcześniej wymienionych przeze mnie punktach, natomiast grenadierzy trafili do kopalni srebra, ale będą również znajdowali się w miastach, czyli takich polach. Została nam jeszcze tylko artyleria, która trafia do stolic państw neutralnych. O właśnie tak. Pora jednak wrócić do graczy. Gracze biorą na podstawie swojego bonusu militarnego, czyli jest to tabelka na stronie siódmej instrukcji, biorą oddziały wojska w zależności od tego, jakim państwem przyjdzie im kierować. Biorą te oddziały. Dla przykładu Cesarstwo Rosyjskie dobiera cztery oddziały piechoty, jedną artylerię i jedną kawalerię, która nie występowała wcześniej w wojskach niezależnych, ponieważ te nimi nie dysponują. Kiedy już to weźmiemy, umieszczamy na planszy kontrolowanego przez nas mocarstwa. Bonusowe jednostki rozkładamy wedle uznania. Pamiętajcie tylko, że na jednym polu mogą maksymalnie przebywać trzy oddziały wojskowe. Teraz każdy z graczy powinien otrzymać dwadzieścia pięć tysięcy mocarstwowej waluty, piętnaście jednostek drewna, pięć jednostek rud metali i dziesięć jednostek zboża. Cena każdej z takich jednostek wydrukowana jest na drugiej stronie karty pomocy, ale spokojnie, jeszcze nie będziecie ich kupować.
Na planszy umieszczacie również inne ważne elementy, czyli kawalerzystów w środku planszy, reprezentowanych przez kolor każdego gracza biorącego udział w grze. Niedaleko połóżcie również kostkę, którą będziecie rzucali w trakcie rozgrywki. Kołem zajmiemy się później. Obok planszy umieszczacie oczywiście wszystkie zasoby, jak również bardzo ważne karty, czyli informacje państwowe, informacje europejskie, karty władzy, karty walki państw neutralnych i karty walki państw, które będą brały udział w grze. Teraz musicie skonstruować jeszcze swoją osobistą talię graczy. Talia graczy będzie składała się łącznie z siedmiu kart. Trzy karty będą to trzy karty frakcyjne, które przypisane są do każdej frakcji biorących udział w zabawie. Do nich dołączycie wylosowane cztery karty z kart walki. W ten sposób będziecie mieli już gotową rękę startową do gry. Jeśli chcecie grać z dowódcami, dobieracie po jednym żetoniku symbolizującego dowódcę i dokładacie go do dowolnego oddziału, który znajduje się już na planszy. I to by było na tyle z przygotowania. Macie już wszystko przygotowane, za chwilkę przejdziemy do gry, ale pora teraz jeszcze zobaczyć, kto jest pierwszym graczem. Pierwszym graczem nie będzie ta sama osoba, która wybierała frakcję jako pierwsza, tylko pierwszym graczem, który rozpocznie grę, będzie ostatnia osoba, która wybrała frakcję. Pamiętajcie jeszcze, że przed rozpoczęciem właściwej rozgrywki macie wszyscy możliwość wydania pieniędzy i surowców na jednostki. Ceny wszystkich jednostek macie nadrukowane na karcie pomocy. Kiedy kupicie swoje jednostki, wydacie i oddacie surowce, które są do tego potrzebne, umieszczacie je na kontrolowanym przez Was obszarze. Możecie kupować jednostki lądowe, ale również jednostki morskie. Jednostki morskie musicie położyć przy terenie, którym kontrolujecie, na szarym obszarze. Bardzo proszę, nasza plansza jest już przygotowana. Pamiętajcie, że jednostki, które otrzymujecie w bonusie, możecie na przykład rozstawić razem z jednostkami, które właśnie kupiliście. Tak czy inaczej, zaczynamy grać. Przejdźmy teraz do pierwszej fazy, która nazywa się faza mocarstw niezależnych. W fazie wojsk niezależnych będziemy mieli starcia, które będą powodowane przez wojska niezależne i te jednostki innych graczy, które znajdują się na ich granicy. Atakującą stroną tym razem będą wojska niezależne. W tym momencie Hiszpania będzie atakowała Francję, a dokładnie te elementy, które gracz, który będzie kierował wojskami niezależnymi, uzna za najbardziej opłacalne do ataku. No i w tym momencie gracz, który będzie kierował Hiszpanią, czyli jest to gracz na lewo od tego, który ma aktualnie swoją turę, postanawia zaatakować jedną prowincję wszystkimi jednostkami, które znajdują się na tej granicy. No i teraz mamy taką sytuację, że te jednostki dają nam łączną siłę punktów zwycięstwa, która wynosi sześć. Fantastycznie. Gracz broniący ma siłę cztery. Jeśli byśmy tutaj zakończyli już starcie, no to wynik byłby dosyć opłakany dla wojsk francuskich, ale pamiętajmy, że mamy jeszcze karty. Karta wojsk niezależnych dociągnięta ze stosu i karta wojsk francuskich, która została zagrana przez gracza. No i patrzymy, co tutaj się stało.
Tutaj się stało, że dostajemy konkretne bonusy za siłę jednostek, więc w tym momencie siła naszych jednostek rośnie do ośmiu, czyli mamy za jednego grenadiera, plus mamy jeszcze artylerię. Natomiast po drugiej stronie mamy wynik nieco ciekawszy, ponieważ mamy piechotę, mamy również artylerię, ale mamy również bombę, która daje nam dodatkowy element punktowy, plus dostajemy jeszcze punkty za formację, gdyż gracz neutralny ma kartę taką niebieską, więc w tym momencie wynik się wyrównał, mamy łącznie osiem do ośmiu. W efekcie jedna i druga strona poniosłaby klęskę, ale jednak po stronie wojsk neutralnych znajduje się specjalny symbol, znak, który daje możliwość uratowania jednostki. Logiczne w tym momencie, że gracz, który atakuje, czyli w tym momencie gracz, który kieruje wojskami neutralnymi, postanawia zostawić sobie jedną artylerię. Tak więc Francja tym razem przegrała. To teraz zaznajomimy się ze sposobem walki w grze Mocarstwa, który jest no, najważniejszym elementem gry. Jeśli którykolwiek z graczy zostanie zaatakowany przez wojska niezależne, czy przez innego gracza, następuje bitwa. W tym momencie jeden z graczy zaatakowanych i drugi zaatakowany będzie musiał wybrać jedną kartę i w formie zakrytej położyć przed drugim graczem, lub jeśli są to wojska neutralne, wojska neutralne wciela się zawsze gracz siedzący po lewej stronie, wtedy ta karta będzie dla gracza neutralnego. Gracz neutralny też będzie dociągał jedną kartę. Z tym, że jak pamiętacie z przygotowania, są to ogólne karty leżące we wspólnym stosie, tak więc jedna karta zagrana przez gracza neutralnego i druga karta zagrana przez prawdziwego gracza. Zanim odsłonimy karty, zobaczcie, jakie macie bonusy z przeprowadzonego właśnie ataku lub obrony. Atak macie w zależności od jednostki zaznaczony na waszej karcie pomocy, podobnie jak to wygląda z obroną. Kiedy to zliczycie, macie wasze podstawowe wartości ataku i obrony. Następnie odsłaniam karty. Karta, która moja została użyta do ataku, to jest ta karta. Sprawdza, jaką kartą obrony posłużył się przeciwnik. Przeciwnik posłużył się niebieską kartą obrony, która wymieniona jest na górze mojej karty ataku. W tym przypadku niebieska karta, zagrana jako obrona dla mojego przeciwnika, daje mi plus jeden do ataku. Następne bonusy, które dostaję, to za jednostki, które użyłem w akcji. Jeśli mam znacznik jednostki, która została użyta w akcji i znajduje się na karcie, dostaję kolejny plus jeden do bonusu. Znaczniki bomb są to specjalne znaczniki, ponieważ te znaczniki w przypadku zwykłego ataku dają plus jeden, ale w przypadku ataku czy obrony na fortecę dają plus dwa. Tak samo jest w wypadku wojny na morzu. Wszystkie symbole, które napotkacie na kartach, opisane są na stronie piętnastej i szesnastej instrukcji. Tam dokładnie przeczytajcie, jak wyglądają działania poszczególnych symboli, jeśli napotkacie je na swoich kartach. Kiedy macie już punkty obrony i punkty ataku sumowane ze wszystkich elementów, wtedy wiecie już, kto wygrał. Strona, która przegrała bitwę, Zostaje wyeliminowana w stu procentach. Jej jednostki zostają wszystkie usunięte z pola bitwy. Inaczej ma się rzecz z tym, który wygrał bitwę, ponieważ jeśli punktów zwycięstwa było więcej od liczby oddziałów, oznacza to, że wygrany nie poniósł żadnej straty. Natomiast jeśli punktów zwycięstwa było mniej od liczby oddziałów, oznacza to,
Że różnica pomiędzy wynikami wskazuje, ile z biorących udział w bitwie oddziałów gracza wygrywającego przetrwało. W przypadku remisu wszystkie oddziały wojskowe biorące udział w bitwie giną.
Pamiętajcie jeszcze o specyfice waszych kart frakcyjnych. One nie trafiają do ogólnej puli kart walki graczy, tylko odkładane są na bok i mogą wrócić tylko do danego gracza w Ministerstwie Wojny. Co też bardzo ważne w mocarstwach to to, że jeśli atakował będzie gracz i to gracz odniesie zwycięstwo nad wojskami neutralnymi czy nad wojskami innych graczy, to ten gracz zajmie prowincję, na którą kierował swoje działanie. Kolejna faza gry to faza militarna. Faza militarna to faza, w której będziecie mogli wykonać ruch swoimi jednostkami. Zasięg ruchu waszych jednostek zaznaczony jest na karcie pomocy. W momencie, kiedy będziecie chcieli się ruszyć jednostką, pamiętajcie, że aktywacji danej jednostki możecie wykonać tylko raz. Możecie przenosić się na puste pola, neutralne pola lub te pola, które są zajęte przez innych graczy lub przez oddziały neutralne w mocarstwa, które nie biorą udziału w rozgrywce. Pamiętajcie, że jeśli zajmujecie jakiś obszar, który kontrolowany jest przez dowolną inną jednostkę, będzie następowała bitwa na zasadach, które opisałem Wam wcześniej. Nieco inna jest walka na morzu i teraz Wam ją opiszę. Otóż kiedy dochodzi do spotkania na morzu dwóch okrętów, następuje walka oczywiście, jeśli jeden z okrętów zaatakuje ten drugi, ponieważ możecie się również pokojowo minąć. Kiedy do takiej walki dochodzi, sprawdzacie, jakie macie okręty. Mamy trzy typy: korwetę, fregatę i liniowiec, najsilniejszy, i każdy z tych okrętów ma oczywiście odpowiednie statystyki walki i obrony. W zależności ile macie jednostek na tym okręcie, możecie korzystać ze wszystkich dział albo tylko z ich części, tak więc w przypadku liniowca warto mieć pełną obsługę. Kiedy już macie podstawowe elementy ataku i obrony, zagrywacie karty tak jak przy walce lądowej. W momencie, kiedy zagracie te karty, odsłaniacie i obliczacie tak jak w przypadku bitwy lądowej, jaka jest różnica między tymi dwoma wynikami. Na podstawie tego patrzycie w konkretną tabelę na stronie dwudziestej, jaki jest wynik waszego ataku i tam sprawdzacie, czy przeciwnik stracił maszty, pokład, czy ewentualne oddziały wojskowe. Ważna jest tutaj różnica między waszymi liczbami. Ważna jest tutaj również, jaka karta została zagrana. Jeśli zagracie kartę czarną, będziecie niszczyli okręt przeciwnika. Jeśli będziecie zagrywali kartę czerwoną, będziecie eliminowali jednostki przeciwnika. Jeśli pod koniec walki nie będzie żadnej jednostki na okręcie przeciwnika, możecie, o ile macie jeszcze jednostki na waszym okręcie, możecie przenieść te swoje jednostki na jego okręt i dokonać abordażu, czyli przejąć okręt przeciwnika.
I ostatnia niebieska karta będzie powodowała wszystkie rodzaje uszkodzeń. Oczywiście im większy ten współczynnik różnicy, tym większe uszkodzenia. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy wygrywacie bitwę na morzu, straty ponosi tylko strona, która tę bitwę przegrała. Pamiętajcie również, że waszym okrętem możecie dokonywać desantu waszych wojsk na tereny, które są zajęte już przez przeciwnika lub na przykład na tereny, które nie są zajęte przez przeciwnika. Tutaj macie dużo możliwości. W przypadku takiego elementu, że będziecie dokonywali desantu na brzeg, pamiętajcie, że jednostka, czyli wasz okręt, ma możliwość wspierania was w tym ataku, o ile oczywiście zagracie odpowiednie karty. Tutaj, tak jak mówię, bardzo ważne są symbole, które występują na kartach, dlatego jeszcze raz zobaczcie znaczenie tych symboli, które odpowiadają oczywiście jednostkom lądowym, ale nieco inaczej funkcjonują w przypadku ataku z okrętów. Po zakończonej swojej fazie militarnej gracz, który ją zakończył, bierze specjalną kostkę z naszego koła, rzuca i umieszcza swój pionek na polu, które wypadło na kostce. W tym wypadku będzie to pole z koroną. W momencie, kiedy został wyznaczony już bonus, który będzie rozwijany w fazie gospodarczej, mamy zaznaczone również specjalne karty, które będziemy pobierać. Niebieskie karty są to karty informacji europejskich. Czerwone karty są to informacje państwowe. Liczbę kart pobieranych mamy zaznaczoną na planszy. Karty te mają na sobie dokładny opis wydarzeń, ale również czas, kiedy dane wydarzenia wchodzą do gry. Kiedy jeden z graczy zakończy swoją fazę militarną i fazę polityczną, kolejny gracz rozpoczyna znowu swoją fazę militarną i polityczną. Kiedy jednak wreszcie wszyscy gracze wykonają swoje fazy militarne i fazy polityczne, przechodzimy do rozstrzygnięcia tego, co mamy na kole, czyli przechodzimy do fazy gospodarczej i teraz zajmiemy się wszystkimi sześcioma ministerstwami, które dają nam konkretne bonusy za to, jakie miejsce zajęliśmy, ale również jaki obszar kontrolujemy na mapie. Zacznijmy sobie od Ministerstwa Rolnictwa. Tu macie możliwość zdobycia zboża i drewna. Ile tego dobra dostajemy, zależne jest od tego, jakie miejsca zajmują nasze jednostki na planszy. Otóż mamy przy każdym mieście, tudzież miejscu, zaznaczone, co ono dostarcza. Tartaki, uprawy, miasto i stolica dostarczają nam elementów wykazanych w Ministerstwie Rolnictwa. Mnożymy je po prostu poprzez liczbę elementów, które posiadamy i dodajemy również bonus, który mamy zaznaczony na kole. Jeśli jednak mielibyśmy fazę gospodarczą i odwiedzilibyśmy Ministerstwo Gospodarki, będziemy mogli pozyskać rudy metali, a także różne towary. Liczbę otrzymanych dóbr obliczamy na tej samej zasadzie jak w przypadku poprzedniego ministerstwa. Sprawdzamy, co kontrolujemy, ile otrzymujemy i dodajemy bonus z koła. Kolejne ministerstwo, które możemy odwiedzić, to Ministerstwo Handlu. Tutaj będziemy sprzedawali zasoby.
Cena tych zasobów ma, jest podana na naszej planszeczce pomocy, którą wykorzystujemy, jak widzicie, dosyć często. Pamiętajcie, że również będziemy otrzymywali pewien bonus, który zaznaczony jest na elemencie koła handlowego w zależności od miejsca, które zajmują nasze pionki. Jeśli chcielibyście szybko wszystko obliczyć, to na poniższej stronie macie specjalny kalkulator, który Wam pomoże to wszystko poobliczać. Kolejne ministerstwo, które możemy odwiedzić, to Ministerstwo Finansów. Tutaj będziemy zarabiać, ale będziemy również płacić. Najpierw zarabianie. Zarabianie to kwestia podatków. Sprawdzamy, jakie miejsce zajęliśmy na naszym polu Ministerstwa Finansów i mnożymy kwotę, którą tutaj mamy, razy liczbę mocarstw, które kontrolujemy. Jeśli na przykład kontrolujemy trzy mocarstwa i zajęliśmy drugie miejsce, dokładnie w tym momencie, mnożymy je razy pięć tysięcy dukatów i mamy wynik podatkowy. I tak jak powiedziałem, Ministerstwo Finansów to nie tylko zarobek, ale również opłaty za elementy, które kontrolujemy na mapie, czyli są to nasze jednostki, musimy zapłacić za każdą taką jednostkę. Jeśli nas nie stać, no niestety musimy w tym momencie rozpuścić żołnierzy do domu i zostawić tylko taką armię, na jaką nas stać. Kolejne miejsce na kole to Ministerstwo Budownictwa. To w nim będziemy budować jednostki, ale również umocnienia, które możemy umieścić na planszy. Możemy te elementy umieścić na planszy tylko tam, gdzie kontrolujemy dany obszar i znajduje tam się jednostka. To jeśli chodzi o umocnienia, natomiast okręty możemy budować tylko tam, gdzie znajduje się konkretna kotwica i obok mamy jednostki, czyli kontrolowany przez nas obszar. Limit, do jakiego możemy zbudować umocnień tudzież okrętów, wyznacza pole, na którym znajduje się nasz pionek, czyli wcześniejszy rzut jest bardzo istotny, ponieważ będzie wyznaczał, jak dużo tych umocnień będziemy mogli sobie zbudować. Ostatnie miejsce, które możemy odwiedzić w naszych ministerstwach, to Ministerstwo Wojny. W Ministerstwie Wojny, w zależności znowu od miejsca, które tutaj zajmujemy, możemy werbować nowe oddziały wojskowe. Limit tych oddziałów wojskowych wyznaczonych jest miejscem, które zajmuje pionek, który został umieszczony po rzucie konkretną kostką. Ceny wszystkich jednostek mamy oczywiście na karcie pomocy. Jednostki możemy umieszczać na terenach, które kontrolujemy, pamiętając o limicie trzech jednostek na jedno pole. Ale do kiedy będziemy tak grali? Będziemy tak grali aż do trzech obiegów pełnych tego koła i w momencie, kiedy to skończymy, gracz, który był najbliżej warunków zwycięstwa, zostaje zwycięzcą. Chyba że uda nam się zrealizować wcześniej. Jeśli będziemy grali w scenariusz, tudzież kampanię, to gracz, który zrealizował elementy danego scenariusza albo kampanii, zostaje zwycięzcą. W przypadku gry pełnej, którą Wam tłumaczyłem tutaj, jest to moment końcowy, kiedy dany gracz będzie kontrolował określoną liczbę mocarstw. Liczba kontrolowanych mocarstw potrzebnych do wygranej zależna jest od liczby graczy biorących udział w zabawie. Wszystko macie opisane na jedenastej stronie instrukcji.